Z tobą świat najlepiej smakuje. To, co mam, największy to dar. Dał nam świat tę miłość, ten żar. Aż po brzeg
wypełnia wciąż nas. Czerwōne usta to podstawa, bydzie lepij widać, jak śpiywōm. Może słychać tyż bydzie lepij. Byda kryńcić vlog z całego kōncertu z tych trzech dni.
Coś pięknego, słuchajcie, jak znacie moje piosenki, to
naprawdę. Zaraz wchodzę na scenę, trzymajcie kciuki.
Po prostu życzę sobie takiej miłości i takiego szacunku Czyli
do drugiej osoby. Jŏ idę śpiewać. Witam, witam, moi drodzy. Słuchajcie, przijechałach do wŏs prosto z Podhola, spod samiuśkich Tater i przywiozłach wōm troszeczkę gōralskigo klimatu.
Burze będą tańczyć, aż ustanie deszcz. Szukaj miejsca, w którym czujesz wolny się jak ptak, co może wzlecieć wyżej, nawet jeśli hulatam przez pożar gwiazd. Dobrze jest! Barwy życie ci zawróci w głowie, tyle piękna, mówię tobie, uwierz w to, że możesz więcej, ruszaj, bo czekać na już nic do szczęścia więcej mi nie trzeba. Z tobą chcę na ziemi dotknąć nieba i niczego więcej nie brakuje. Z tobą świat najlepiej smakuje.
Tyle sie utańcę, nawet niy wiedziałach, że tak sie można zmachać, słuchajcie, ale to może przez te szpilki, to niy chodzi ô mojã kōndycyjõ, to chodzi ô szpilki na pewno. Tak? Niy robiōł pan Szalone rzeczy z miłości? A to akurat niy do pana gŏdach, ale to... Ale to dobrze, dobrze, widzicie, niy ino jŏ robiã szalone rzeczy z miłości. Uff, je mi terŏz lzyj i mogã wōm zaśpiewać piosenkę Pójdę za tobą.
Choć zdarzy się, że łza jeszcze płynie, ja wiem, że to przeminie. Rękę ci swoją w końcu podałam, choć mej przyszłości z tobą się bałam. Gdy cię poznałam, wtedy odżyłam, nieśmiało uwierzyłam. Pójdę za tobą i powiem w zgodzie, przy tobie żyję 100 razy mocniej.
Dobre piwko, chłopcze, lejesz i stale się do mnie śmiejesz. Nie zostanę tutaj na noc.
Git.
Na pewno?
Słucham?
Publika szalała, widziałem.
Ja szalałam.
Ty też szalałaś.
Tak.
Jak ogólnie?
Lubię szaleć. Szalej, szalej, nie pytaj, co dalej. Coś w tym stylu. Tak chyba było. Jesteśmy w Grudziądzu. Niedługo będę śpiewać. Jeszcze mam sporo czasu. Nie wiem, czy sporo, zakładam, że sporo. Słuchajcie, ja idę.
No jeszcze chwila.
Właśnie wstała, chcę wysukać cygara, a tak to jak już wiemy, no to mogę sobie spokojnie siednąć, wypić kawkę, albo idę uwidzieć, jak reszta występujących. Adi, jak tam humorek przed występem?
Humorek u mnie zawsze, Paola, zawsze humorek.
Jaki jest, Adi?
Adi, za co uwielbiasz Paulę?
Kokarda mi się rozwiązała.
Nie zmieniaj tematu.
Za co mnie uwielbiasz?
Za co cię uwielbiam? Jesteś oryginalna, zawsze pięknie ubrana, kolorowa, piękna, uśmiechnięta. Za co cię lubię.
Ja śpiewam po Danielu. Działa, działa.
Miłości naszej. Dziękuję jeszcze raz. I chcę, byś zawsze była przepiękna kobieta o przepięknym głosie i przepięknych strojach występuje. Przed wami Paolla Sofia!
Zatańczysz i zaśpiewasz, dawne nogi niosą cię w świat, dla których słońce opromienia niosą się. I zatańczysz i zaśpiewasz. Czasem w życiu zdarza się, że ciemno jest, światło ginie gdzieś. Ty głęboko w sobie masz.
A teraz zmienimy se troszeczkę temat na miłość. I przy okazji miłości powiem wam takie przydatne słówko w gwarze góralskiej, a mianowicie jest to słówko bośkać się i ôno oznacza całować się. Także uroczo brzmi, myślę, że może się przydać.
Wiem już dziś, co ważne, co nie. Noc czy tobą być sen. Tylko ty mnie poznałeś, tylko ty zrozumiałeś. Nic do szczęścia więcej mi nie trzeba. Z tobą chcę na ziemi dotknąć nieba. I niczego więcej nie brakuje. Z tobą świat najlepiej smakuje.
Ja i ty, bo miłość ma moc. Wiatr czy deszcz, nie straszne nam już. Wiem, że chcesz być Nie potrzeba już nic więcej. Ty już masz moje serce. Nic do szczęścia więcej mi nie trzeba. Miłość do nas przyszła, nie poddamy się. I kochaj mnie, i kochaj mnie, już kochaj zawsze mnie. Miłość do nas przyszła, nie poddamy się.
Trzeci dzień trasy i jesteśmy w Toruniu, moi drodzy. Ja idę śpiewać. Już za długo, no za niedługo. Już za niedługo wchodzę na scenę. Czasem się powiym wōm, mogłabych z niej nawet nie schodzić, no ale przecież nie będę tam wiecznie stać. A co wy tu robicie wszyscy?
A stoimy se.
A to dobrze, bo jakbym tu sama stała, to bym się nudziła.
Ale zaraz wychodzimy.
Ale ja też zaraz wychodzę. A gdzie wychodzisz?
No my wychodzimy na scenę w Toruniu.
Ja tak samo.
A ja to muszę przerwać, bo one się za bardzo rozgadały, a to tak aż tak bardzo to nie wolno.
Team kobiety.
Hej!
Hej!
Zgadzasz się? Zgadzasz się, że w kobietach siła?
A mam jakieś inne wyjście?
Absolutnie nie.
Hej!
Moi drodzy, ô czym dziś będziemy śpiewać na koncercie?
Ô miłości. Ô miłości.
I nowości.
I nowości.
No bo miłość to wszędzie jest, kaj się nie obejrzysz. Tu miłość, tam miłość, tu miłość, no. Nie można się od tego oderwać.
Spotkasz na swej drodze ludzi, którzy słońce w deszcz zamienią.
A nie, bo to jeszcze nie ja, czekajcie, jeszcze chwila.
W prawdziwą miłość szczerze wątpiłam, choć zdarzy się, że łza jeszcze płynie, ja wiem, że to przeminie.
Jŏ powiym, kaj kupić ôzdybki.
I w ogień wskoczę, przy tobie jasne są ciemne noce. Pójdę za tobą i w ogień wskoczę, przy tobie żyję 100 razy mocniej. Pójdę za tobą i w ogień wskoczę, przy tobie jasne są ciemne noce.
Miłość do nas przyszła, nie poddamy się.
Dziękuję, moi drodzy. Słuchajcie, zanim pójdę, no to co? Kartkówka, kartkówka. Teraz tak, moi drodzy.